Pięć oznak, że nie jesteś w związku, tylko w układzie. Pierwsza oznaka. Brak rozmów o przyszłości. Na każde twoje pytanie o wspólnej przyszłości dostaniemy odpowiedź typu: nie komplikuj, po co te rozmowy, żyjmy chwilą. Druga oznaka. Brak zaangażowania emocjonalnego, ale od nas jest żądana pomoc. Trzecia oznaka. Brak pewności dotyczącej naszego związku. To się czuje. Jeżeli tak się czujesz, to przestań się łudzić, że jesteś w związku, bo jesteś w układzie, gdzie nie ma przyszłości. To, co możesz zrobić, to zadbać o siebie i zakończyć coś, przez co czujesz się osłabiona. Czwarta oznaka. Nigdy nie tłumacz czyjegoś złego zachowania w stosunku do ciebie, że miała, miał trudne dzieciństwo. Za to nie odpowiadasz. Nie jesteś jego terapeutką. Nawet nie powinnaś być jego terapeutką. Piąta oznaka. Jeżeli mężczyzna nie jest tobą zainteresowany, nie szuka z tobą kontaktu, jakiego byś oczekiwała, lub mówi, że jesteście tylko przyjaciółmi, to najgorsze, co może zrobić, to bardziej się zaangażować. Bardziej się zaangażuje, bo on na pewno zmieni zdanie. Albo pokaże, że jestem inna niż jego poprzednie partnerki. Albo on nie jest ze mną, bo boi się uczuć. Albo on do mnie coś czuje, ale tego nie pokazuje. Będę cierpliwa. Dam mu szansę. Lub sztandarowe podejście. Ja go zmienię. I co, zmieniłaś go? Lub udowodnię jemu swoją wartość. To może się do mnie przekona. To jest kłamstwo, które sobie opowiadasz. Starania nic ci nie dadzą. Nawet jeśli myślisz, że go kochasz, to znaczy, że boisz się własnej samotności. A to nie ma nic wspólnego z miłością. Tylko tworzysz sobie fantazję, co mogło być. Co by było, gdyby było. Raczej siebie pogrążysz. Pogrążysz swoje życie. Nie trać energii na kogoś, kto cię nie kocha. Do roku czasu mężczyzna powinien określić się, w którą stronę idzie ta relacja. Po, ro- po roku czasu niezajęcie przez niego stanowiska jest twoją stratą czasu. A życie masz tylko jedno. I proszę tym pamiętać. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.
Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.